Ale reakcja drugiej strony była dwojaka. Z jednej strony właśnie śmiech. O, nie ma żadnych czołgów na ulicach, o czym wy gadacie, powariowaliście. No ale była też reakcja druga, mianowicie złość, wściekłość i wezwanie do kontruderzenia. Nie można pozwolić na to, bo oni takie rzeczy robili. Najgłośniej protestował kto? No oczywiście, że Roman Giertych. Zresztą sami zobaczcie. Podjęliśmy jednogłośnie uchwałę Prezydium Zespołu do Spraw Rozliczenia PiS o skierowaniu do prokuratora generalnego wniosku o natychmiastowe zawieszenie w czynnościach prokuratora Michała Ostrowskiego wraz z obniżeniem mu uposażenia za nielegalne wszczynanie prywatnego śledztwa. Ministrowi Bodnarowi zajęło kilka dni, by zareagował tak, jak życzył sobie tego mecenas Giertych, no ale w końcu zareagował tak, jak chce tego pan mecenas.